Na zaproszenie prezesa Jacka Tomasiaka przyjechało czterech przedstawicieli spółdzielni mieszkaniowej, którzy poznawali rozwiązania wykorzystywane w naszej lubartowskiej spółdzielni. Postanowiliśmy zapytać o szczegóły spotkania. Są panowie świeżo po spotkaniu. Chciałabym zapytać, skąd państwo do nas przyjechali i co państwa skłoniło do tego, żeby odwiedzić właśnie nasz Lubartów?
Przyjechaliśmy do Państwa ze Spółdzielni Mieszkaniowej z Przeworska. Jest to miejscowość, która leży czterdzieści kilometrów od Rzeszowa. Przyjechaliśmy tutaj na zaproszenie pana prezesa Jacka Tomasio-, Tomasiaka, który, który chciał nas zapoznać po prostu z nowymi technologiami, które tutaj wdrożył w spółdzielni, o których my też myślimy na terenie swojej spółdzielni. Także pierwsze spotkanie, jakie odbyliśmy w jego biurze, przedstawił nam po prostu y, analizy, pewne argumenty, które skłoniły go do, te, do zmiany systemu ogrzewania w Państwa spółdzielni ze źródła M P C U na, na technologię O Z E, prawda? Potem udaliśmy się do węzła cieplnego w jednym z budynków, a następnie naszą wizytę skończyliśmy na dachu, gdzie mieliśmy okazję zobaczyć, jak w, w praktyce funkcjonują pompy ciepła na Państwa budynkach, jak generują minimalny, prawda, poziom hałasu, praktycznie niewyczuwalny dla osób, które przebywają w otoczeniu, co, no mówię, skłania nas do tego, żeby w swojej spółdzielni wdrażać te rozwiązania i, i mówię, naszych mieszkańców też, że tak powiem, móc w przyszłości zachęcić do, do kolejnych inwestycji, prawda, które de facto, no, tak jak przedstawił nam to pan Jacek, generują niesamowite oszczędności, prawda, wymierne finansowo, które pozwolą, że tak powiem, no, mieszkańcom no, zaoszczędzić znaczne sumy swoich dochodów.
Zachęcić.
Chciałabym jeszcze zapytać o państwa spółdzielnię. Może parę słów na temat tego, czy duża jest ta spółdzielnia może?
Nasza spółdzielnia jest troszeczkę mniejsza od, od tutejszych lubartowskich spółdzielni. Mamy w swoich zasobach sześćdziesiąt dwa budynki wielorodzinne. Powierzchnia tych budynków to jest około stu tysięcy metrów kwadratowych. Mieszka w naszych zasobach około trzech tysięcy osób.
Chciałabym zapytać, jak ogólnie państwo oceniają te rozwiązania? Czy faktycznie jest to lepsze niż te rozwiązania, które były wykorzystywane dotychczas?
No, do tej pory, mówię, mamy kilkanaście kotłowni gazowych, czyli sami produkujemy to ciepło na potrzeby centralnego ogrzewania i centralnej ciepłej wody. I mamy w tym momencie jeden budynek, w którym y, musimy bardzo szybko zmienić źródło ogrzewania, ponieważ do niego ciepło jest doprowadzane bardzo starym takim ciepłociągiem zewnętrznym stalowym. I zastanawialiśmy się w pierwszej wersji nad budową kotłowni gazowej, ale niestety no, w dzisiejszych realiach, kiedy te ceny gazu tak mocno szybują, okazuje się, że ta inwestycja jest także obarczona dużym ryzykiem i nie jest taka rentowna, jak jakby nam się na, na pierwszym rzut oka wydawało. Poza tym no, dużą zachętą do drogi w kierunku tych O Z E jest to, że cały czas dostępne są środki w, w ramach grantu O Z E, czyli możliwość skorzystania z pięćdziesięcioprocentowego dofinansowania, co znacznie, że tak powiem, podnosi opłacalność, efektywność takich inwestycji. Dlatego, no mówię, Chcemy w najbliższym czasie spróbować tych technologii, które Państwo już macie u siebie na jednym z budynków, po to, żeby w niedalekiej przyszłości może wykorzystać je na, na pozostałych. I na pewno ta wizyta, te doświadczenia, które dzisiaj mieliśmy okazję tutaj zobaczyć, te, te, te działanie tych urządzeń w praktyce na pewno skłania nas do podjęcia tej decyzji i do podjęcia tych działań w jak najszybszym terminie.
Czyli dużo daje to, żeby tak na żywo zobaczyć to, jak to funkcjonuje. Czy to będzie duża pomoc?
Tak, oczywiście. No, no zupełnie inaczej to wygląda, wiadomo, na slajdach, na jakiejś prezentacji, na jakichś opracowaniach naukowych czy jakichś prospektach firm, a zupełnie inaczej, kiedy możemy spotkać się z panem prezesem, prawda, który nam przedstawia to, jak to wygląda w praktyce, prawda. Ma już pewne doświadczenia, urządzenia funkcjonują już przez część sezonu grzewczego, więc, więc ma swoje wyliczenia, analizy, które de facto potwierdzają to, co sobie na początku założył, że, że to przyniesie efekt, że to pozwoli zaoszczędzić bardzo duże sumy i, i za to mu gratulujemy i odwagi przede wszystkim, cierpliwości, wytrwałości, no i, i dziękujemy za to, że, że znalazł ten czas, poświęcił nam i, i mogliśmy dzięki temu sami, że tak powiem,
I podzielił się wiedzą z nami, którą już posiadł, stosując te rozwiązania tutaj u Państwa spółdzielni.
Prezes Jacek Tomasiak podkreślał, że to powód do dumy, gdy inni mogą czerpać od nas doświadczenia i wiedzę właśnie na temat samowystarczalności energetycznej. Odwiedziła nas kolejna spółdzielnia, tymczasem Podrzeszowska Spółdzielnia.
Tak, to bardzo miłe, bo to jest już, mówię, któraś spółdzielnia dziesiąta już, a nie yy, nasta, więc jest nam niezmiernie miło, że dzień dobry, służymy dobrymi pomysłami, dobrymi podpowiedziami, dobrymi rozwiązaniami dla innych spółdzielni mieszkaniowych. Jest nam niezmiernie miło, bo dzisiaj pokazaliśmy zarówno te techniczne rozwiązania, ale również już wiemy, jak wychodzi nam to ekonomicznie. Więc no, rachunek ekonomiczny za tego typu przedsięwzięciami przemawia jednoznacznie. Nie ma żadnych wątpliwości, że była to dobra decyzja i strzał w dziesiątkę. Zastanawiam się czasami, skąd tylu naszych tutaj pseudomiłośników, gdzie ja czasami wysłuchuję albo wyczytuję gdzieś tam jakieś dane, które są podawane, jakieś informacje, które są przekazywane w sieci, które są czystymi pomówieniami, gdzie ktoś bierze z sufitu jakieś kwoty, podaje te kwoty, wymienia i później jeszcze na szczęście podpisuje się pod tym imieniem i nazwiskiem, bo nam to ułatwia bardzo sprawę, bo będziemy wiedzieli, no, kto tak postępuje i wobec kogo wyciągać tego typu konsekwencje. Natomiast no, ci, którzy przyjechali, nie dość, że zobaczyli, wszystko dotknęli, sprawdzili jeszcze, podzieliliśmy się z nimi informacjami po sezonie grzewczym, bo można powiedzieć, że ten sezon grzewczy dobiega już końca, więc widzimy, jak się to mocno opłacało, jak to się szybko spłaci i wyjechali po prostu z decyzją. Wyjechali z decyzją, że rozpoczynają u siebie robić dokładnie to samo, co my zrobiliśmy w Lubartowie. I to jest, uważam, chyba najlepsze podsumowanie tego, czy Inwestycje należy takie realizować, czy też y, y, słuchać podsłuchów tych wszystkich, którzy chyba najbardziej się boją o swoje apanarze, jakie osiągają w różnego rodzaju spółkach, które do tej pory dostarczały nam ciepło do spółdzielni mieszkaniowej.